Cześć, witam. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną. Dzisiaj chciałabym Ci zadać kilka pytań. Pomyślałam, że to pomoże nam się troszkę lepiej poznać. Co myślisz? Tak? Brzmi dobrze? No to super. Siedzisz sobie wygodnie? <laughs> Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Usiądź sobie bądź połóż się wygodnie i spróbuj się zrelaksować, ok? No dobra, to zaczynamy. Pierwsze pytanie. Powiedz mi, czym obecnie się przejmujesz? I zaufaj mi, możesz mi wszystko powiedzieć, nikomu nic nie powiem, ok? Tak, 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 to zostaje między nami. Zrobię sobie tutaj notateczki, ale to będzie tylko dla mnie, nikt nie ma w to wglądu, ok? No dobra, no to zdradź mi, czym obecnie się przejmujesz. Aha, tak. Rozumiem. No. Ale wiesz co? Chciałabym, żebyś pamiętał jedną rzecz, że tak naprawdę zamartwianie się niczego dobrego nie przyniesie. No, ja wiem, że łatwo jest powiedzieć, ale no niestety taka jest prawda. Wiesz, dobrze jest myśleć nad rozwiązaniem dla danego problemu, ale zamartwianie się, przejmowanie, no, nie przyniesie raczej żadnych korzyści. Dokładnie tak, jasne. Dlatego bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną, bo mam nadzieję, że ten czas, który spędzimy razem, pozwoli ci się zrelaksować, zapomnieć o problemach. Pewnie. Okej. Następne pytanie. Czego powinniśmy się wystrzegać w codziennym życiu? Jak myślisz? Aha. Tak. No, zgadzam się z tobą jak najbardziej. Tak jest. Okej. Pytanie trzecie. Jaką postać z jednego filmu umieściłbyś w innym, aby film stał się dziwny? To jest takie bardziej kreatywne pytanie. A, wiesz co, pytania, które mam dla ciebie, one są tak jakby pomieszane, wymieszane. Nie trzymam się żadnej konkretnej kategorii. No dobra, no to co? <laughs> Masz pomysł? Okej. No, powiem ci, że taki film byłby na maksa dziwny. Ale obejrzałabym. Zdecydowanie. Świetny pomysł. Ktoś powinien to nakręcić, taki sequel. Okej, no to pytanie czwarte. Co jest złe, ale atrakcyjne do zrobienia? No, przyznaj się, co myślisz? Co jest złe, ale atrakcyjne do zrobienia? No, jestem ciekawa, co tam w twojej głowie siedzi. O, no proszę, proszę. Jak najbardziej się z tobą zgadzam. Dobrze. Co tu mamy następne? W przeszłości chowano ludzi z rzeczami, które miały im się przydać po śmierci. Z jakim przedmiotem zostałbyś pochowany? Aha, no pomyśl sobie. No, nigdzie się nie spieszymy. Co ci tutaj po głowie chodzi? Jestem bardzo ciekawa. O, okej. No. Dobrze. Tak, to było też takie troszeczkę kreatywne pytanie. No dobrze. Co tu mamy następne? Okej. Jakie było ostatnio zrobione przez ciebie zdjęcie? I tutaj nic nie kłam, nie świruj, przyznaj się. Najlepiej to mi pokaż. Chciałabym zobaczyć twój telefon, jakie było ostatnie zdjęcie. Wstydzisz się? No coś ty, nic się nie wstydź. No przecież ci powiedziałam, że możesz mi zaufać. Zrelaksuj się. Obiecuję, że nie będę się śmiała. No. No. Jeżeli nie chcesz pokazać, to zajrzyj do telefonu i mi po prostu powiedz. <laughs> Okej. No ja tutaj muszę wszystko zapisać.
Tak, opisuję zdjęcie właśnie. Okej, to następne pytanie. Co sprawia, że przewracasz oczami za każdym razem, jak to słyszysz? No, kilka rzeczy. Ja też mam kilka takich. <laughs> Chcesz wiedzieć? Och, to ja za każdym razem przewracam oczami, jak ktoś mi komentuje moje tatuaże. W sensie, o, jak ty będziesz wyglądać na starość. Jak ja to słyszę, to po prostu ja już nawet nie chcę mi się odpowiadać, jak to słyszę, wiesz? No ale dobra, skupiamy się na tobie. O, tak, znam to dobrze. Widzisz, nawet teraz przewróciłam oczami. Okej. Byśmy mogli pisać tutaj cały dzień, co? Dobrze. Tak, tutaj wszystko zapisuję. Każdy detal. Okej. Jaka mityczna postać chciałbyś, by istniała? Aha. No pomyśl sobie. Mam nadzieję, że jakaś pozytywna. Okej. Dobrze, możesz wymienić kilka. No. Mam nadzieję, że żadne tam wilkołaki albo coś niebezpiecznego ci nie chodzi po głowie. Dobrze. O, to jest bardzo fajne. Tak, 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 tak. Świetny pomysł. Dobrze. Okej, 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 okej. O, dobrze, pytanie numer 9. Jakie są twoje najważniejsze zasady? Jakie są twoje, sorry, najważniejsze zasady, jak idziesz na randkę? Aha. No. A jak słodko. Dobrze, dobrze. Oczywiście ja tutaj nic nie oceniam, nie. Każdy ma swoje zasady pewnie. Po prostu jestem ciekawa, jakimi ty się kierujesz. Okej. Dobra. Jaki Tekst z filmu używasz w prawdziwym życiu najczęściej? Sobie zapiszę. Tak. Okej. O, dobra, to jestem ciekawa. Jeżeli mógłbyś mentalnie sterować ludźmi, to co kazałbyś im robić? I tutaj fantazja może się rozszaleć. No. Wiesz co, ja myślę, że to byłby taki naprawdę bardzo przydatna supermoc, wiesz, bo można tyle rzeczy zrobić, jeżeli można by było sterować innymi ludźmi. No powiem ci, że ja bym pewnie robiła same takie jakieś, no nie wiem, nie chcę powiedzieć przekręty, ale bardziej takie niegrzeczne rzeczy. Ale podoba mi się, jak ty myślisz. Tak, dobrze. Okej, pytanie 12. Jakie jest według ciebie najśmieszniejsze słowo w dowolnym języku? No. Okej, może być, tak. Nie no, pewnie widzę, czemu by cię to śmieszyło. Ja na przykład mnie bawi, a w języku polskim słowo skafander. <laughs> Bardzo rzadko się słyszy, żeby ktoś mówił skafander. Takie jakieś, nie wiem czemu, ale po prostu bawi mnie to. Okej. Gdybyś mógł cofnąć jakiś wynalazek, to co to by było? Dam ci czas, zastanów się, pomyśl na spokojnie. No. Wiesz co, ja myślę, że bomba atomowa. No, niepotrzebne nam to w ogóle. Tak jest. Aha. Dobra. A tutaj mi się przyznaj, co jest jakąś manią, którą nie chcesz korygować w swojej osobowości. Wiesz co, niektóre manie mogą być No, na przykład powiedzmy sprawdzanie, czy wyłączyłeś gaz. Kuchenkę w sensie. Albo czy zamknąłeś drzwi na noc, albo jak wychodzisz z mieszkania. Ja sprawdzam po milion razy takie rzeczy. No. No wiesz co, myślę, że obgryzanie paznokci nie jest dobre. Dlaczego? Jaką manię ty masz, której nie chcesz korygować? <laughs> Okej, okej. Dobra, zapisuję. Okej. Jaki dźwięk jest dla ciebie niesamowicie przyjemny? O, brzmi super. No. Aha. Notuję, notuję. Dla mnie? A, dla mnie myślę, że dźwięk deszczu. Uwielbiam, jak pada. No, pomaga mi się to zrelaksować, zasnąć. A co jeszcze? A, fale i szelest suchych liści. Tak, o, naprawdę niesamowite. Uwielbiam. Dobra. A przyznaj mi się, rozmawiasz sam ze sobą? <laughs> Zdarza się. Teraz bardzo ważne pytanie. Jak bardzo zrelaksowany teraz jesteś? Co myślisz, że musimy nad tym popracować, czy jest ok? Aha, bo to jest bardzo, bardzo dla mnie ważne. No, nie chcę, żebyś czuł się zestresowany. Nie. To jest po prostu dla mnie taka misja, że jak jesteś tutaj ze mną, to chcę, żebyś zapomniał o swoich troskach i problemach. Odprężył się ciało i umysł. Popracujemy nad tym pewnie. Okej. Czy myślisz, że jesteś uzależniony od ASMR? Troszeczkę. Odrobineczkę. Jak często oglądasz bądź słuchasz? Okej. Aha. Dobra.
Kolejne pytanie. Co jest twoją wstydliwą przyjemnością? Nic się nie krępuj. Możesz mi wszystko powiedzieć. Nie wstydź się. O, no proszę, proszę. Ciekawe, ciekawe. No, notuję, wszystko tutaj notuję, wszystko piszę. Tak. I mam jeszcze tylko kilka pytań. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pytań. Okej? No dobrze. To powiedz mi, jak wyglądała twoja najgorsza fryzura? No, o Jezu, no mi się zdarzyło, słuchaj, to była tragedia. Serio, miałam chyba 14 lat, może 16. O, wiesz co, całe szczęście nie mam zdjęć. Nie, tragedia, to była tragedia. Fryzjer mi zrobił, chciałam pocieniowane włosy, nie, że tak jakby z krótszych w dłuższe. A on mi zrobił schody, dosłownie schody. Jak odgarnęłam włosy do tyłu, to wyglądałam jak choinka. <laughs> Nie żartuję, serio, tragedia. No ale teraz ty opowiadaj. O! Okej. Okej. A masz zdjęcie, bo jak masz zdjęcie, to muszę to zobaczyć. <laughs> Nie no, założę się, że wyglądałeś super. Okej. Pytanie 21. Jak brzmiałby tytuł twojej autobiografii? Nie myślałeś nigdy o tym? Okej, zastanów się. A chcesz wiedzieć, jakby brzmiał tytuł mojej autobiografii? No ja myślę, że Przeklęta. <laughs> Naprawdę, mówię ci, ciągle mi się zdarzają jakieś tragedie. Jedna za drugą dosłownie. Ktoś chyba na mnie klątwę rzucił. No, <laughs> tak jest. <laughs> O, lubię tytuł twojej autobiografii. Podoba mi się. No, czytałabym. Okej. Zapiszę sobie, żeby wiedzieć w razie co, jak zobaczę na półkach w księgarni. Okej. A powiedz mi, jak radzisz sobie ze stresem? Aha, tak. O, to muszę wypróbować, zapisuję, tak. Co jeszcze? No.
Okej. Tak, tak, tak. Pytanie 23. Co cię najbardziej denerwuje? Dużo rzeczy. No dobra, to opowiadaj. Ja tutaj notuję. Tak, jedna rzecz. O, tak, rozumiem cię bardzo dobrze. Wiesz co? Mnie strasznie denerwuje, jak w autobusie ktoś kładzie nogi na siedzenie. No po prostu nie mogę, aż mnie trzęsie. No, chyba nic mnie bardziej nie wkurza. No serio. Wiesz, są jakieś tam inne rzeczy, ale właśnie te buciory na siedzeniach to och, wychodzę z siebie wręcz. Ale opowiadaj, opowiadaj, tak, tak, tak. Dobrze, dobrze. O, 24. Jaka jest twoja kontrowersyjna opinia? No, tutaj się może zrobić gorąco. Nie, mi możesz wszystko powiedzieć, naprawdę. No. Uważam, że każdy może mieć swoją opinię na jakikolwiek temat, każdy temat. Masz prawo do tego jak najbardziej. Wiesz, ja się nie muszę z tobą koniecznie zgadzać, ale ja też jestem takim człowiekiem, mam taki umysł otwarty na wszelkie, wiesz, pomysły, sugestie. Może się czegoś nauczę, może się zgodzę, może się nie zgodzę, a może zmienisz moje zdanie. No, także śmiało wal, mów mi, mów wszystko. Okej? No. Dobrze, dobrze, rozumiem. No, tak, są ludzie, którzy by się na pewno z tobą nie zgodzili. Ale co z tego, prawda? Masz prawo tak myśleć. No dobrze. Jaką technologię z filmu science fiction chciałbyś mieć najbardziej? No. Pomyśl sobie, pomyśl, jaki film science fiction ci się podobał bądź nie podobał. <laughs> Ale podoba ci się technologia. Może być też bajka, nie musi być koniecznie film. Pamiętasz taką bajkę Jetsonowie? <laughs> No, nie wiem czemu mi to przychodzi od razu do głowy. O, tak, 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 tak. Albo ten film Powrót do przyszłości. <laughs> No. Okej. To zapisuję. Aha, aha.
Dobrze. I tu mam ostatnie pytanie. Jak wygląda Twoje osobiste piekło? No kreatywnie tutaj może być. Myślę, że takie osobiste piekło, no to wiadomo, że to by było coś, co cię bardzo irytuje, coś, czego nie lubisz i to by się w kółko powtarzało po prostu cały czas, każdy dzień byłby taki sam i ta sama rzecz po prostu by się przytrafiała. No. Albo byś musiał jeść w kółko to samo, czego nie lubisz. No nie wiem, pomyśl, jakie by było twoje osobiste piekło. Aha. <laughs> Brzmi strasznie. No, nikomu nie życzę takiego piekła. Istna tortura. Dobra. Widzę, tutaj opisujesz mi z detalami. <laughs> Okej, okej. No dobrze. To by było na tyle. Aha. Nie mam więcej pytań. Nie. A jak Ci się podobało? Mam nadzieję, że czujesz się teraz troszeczkę bardziej zrelaksowany, odprężony. Tak? No to super. Okej. To była moja przyjemność i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Dobranoc. Pa!